Hej kochani, to będzie chyba ostatni box w tym roku, który będę nagrywać, więc chciałam Wam życzyć wszystkim zdrowych, spokojnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Życzę Wam wszystkim, żeby wszystko wróciło do normy, żebyśmy wszyscy powrócili do normalnej rzeczywistości, bez koronawirusa, bo ja jakoś dalej nie umiem tego zaakceptować i nieraz łapię się na tym, że znowu zapomniałam maseczki. Myślę, że wszystkich Was już też męczy ta sytuacja. Od, oby to wszystko się jakoś unormowało i ten rok był dla nas lepszy niż poprzedni. Tutaj mam pudełko grudniowe od Pure Beauty. I słuchajcie, ja nie wiem, jak oni to robią. Jest to ich drugie pudełko, jest od pierwszego o wiele lepsze, a tamte, no wiecie, że też było obfite. Mamy tutaj mnóstwo produktów. Wartość tego pudełka, przynajmniej mojej edycji, mojej wersji jest ponad pięćset złotych, a może i nawet ponad sześćset złotych, bo nie wiem, ile warte są perfumy Tous w kremie. Być może nawet i sto złotych, bo widziałam taką cenę na O L X-ie. Chyba że ktoś tak poleciał z fantazją, no. Ale dobra. Za-, musiałam sobie nawet ściągę przygotować, żeby Wam coś o tych kosmetykach powiedzieć, bo tak jakbym miała mm, na bieżąco sprawdzać składy, to bym się w tym nie ogarnęła i <laughs> nie wiem, ile trwałby ten filmik. Także już zabieram się za mm, pokazywanie Wam pudełka. Tak wygląda grudniowy desing Pure Beauty. Ulotka produktowa. Tutaj mamy inne jakieś ulotki kosmetyczne produktów, które znalazły się w pudełkach. To sobie odłożymy, żeby nie przeciągać. Tak, może polecę tak, jak ja sobie to rozpisałam. Mamy tutaj tęczowe mydło glicerynowe. Świetnie to wygląda, naprawdę pomysłowe. sto trzydzieści gram w cenie trzydziestu pięciu złotych. Firma Kulkula. No i mogliśmy znaleźć jeden z czterech wariantów.
Mógł, mogła się znaleźć jeszcze sól do kąpieli, kula do kąpieli, to nie wiem co to jest. Ja dostałam akurat mydło i bardzo się z tego powodu cieszę. Skład jest fajny, jest ok. To był pierwszy produkt. Dostaliśmy także Perwoll do kolorów, do regeneracji yy, i odświeżania tych kolorów. Bardzo fajnie. Perwoll w cenie dwunastu złotych. Wersja pełnowymiarowa. Przyda się. Pewnie, że tak. Teraz moda na pranie, nie? <laughs> Tu mamy właśnie te perfumy w kremie. Bardzo ładne opakowanie, idealne na prezent. A w środku tak to wygląda. Tu trzeba tego misia wyjąć i przesunąć w bok, żeby otworzyć. Nie wiem, czy mi się to teraz uda. No, mam problem. O, poszło. Tak to wygląda w środku. Zaraz Wam powiem, jaki jest zapach. Taki dość mydlany, ale w miarę, w miarę ładny. No, bardzo fajnie to jest zrobione. I właśnie tylko na O L X-ie znalazłam, że ktoś chciał odsprzedać za sto złotych i nie wiem, czy to była jego fantazja, czy naprawdę te perfumy tyle są warte. To by naprawdę tak podniosło wartość tego pudełka, że szok. Ja się załapałam, no bo, no bo jako jedna z pierwszych zamówiłam te pudełko i to jeszcze w pakiecie. A zamiast tych perfumów inni mogli dostać perfumy Kilian lub jeszcze coś Elganso. Także ja trafiłam bardzo dobrze. <laughs> No. Następne jest serum do rzęs firmy Inveo. Naturalnie długie i gęste rzęsy. Ja się bardzo cieszę, że dostałam akurat serum do rzęs, bo można było dostać jeszcze serum do brwi. Tutaj skład jak dla mnie jest w porządku, ale jest zaznaczone, że nie mogą tego produktu używać kobiety w ciąży i podczas karmienia piersią, dlatego na razie odpada mi ten produkt, tylko że tu jest bardzo długa data przydatności, aż do maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc na pewno wykorzystam. No i trzeba stosować chyba codziennie przez jakiś tam czas, żeby uzyskać jakiś efekt. Serum jest warte sześćdziesiąt złotych, czyli bardzo dużo, nie?
Kolejny produkt to będzie puder do włosów, do unoszenia ich od nasady od firmy Artego. Tutaj jest dziesięć gram, o ile się nie mylę. I te dziesięć gram, o ile to nie jest pomyłka, powinno kosztować siedemdziesiąt osiem złotych, czyli także bardzo dużo. No i co ja tutaj mogę powiedzieć? Jest jeden mikroplastik kopolymer, no ale od takich produktów raczej no, nie wymagam, żeby były naturalne. Więc lecimy sobie dalej. Co my tutaj mamy? Firma Dermedic. Krem dla osób chyba z naczynkami. Tak, korygujący zaczerwienienia. Mhm. Ale ja z tą firmą wiem, że się już nie polubię, bo tutaj jest mnóstwo składników chemicznych, toksycznych. Gdzie my to mamy, żeby Wam pokazać? Tutaj. No naprawdę, i to jest w każdym kosmetyku tej firmy. Jest tu poliakrylamid, izopara, izoparafina, hmm, która no może nic takiego szczególnego nie robi, no ale właśnie też i nie pomaga. Nie sądzę, żeby to coś na zaczerwienienia pomogło, a jeszcze nam zaszkodzi. Co my tu jeszcze mamy takiego? Aha, formaldehyd. Niestety. No naprawdę nie polecam tej marki. Muszę to z przykrością stwierdzić. Chyba też były próbki w innym pudełku dla dzieci z tej firmy i było to samo. To samo. Także tutaj podziękujemy. Za ten Dermedic byśmy zapłacili czterdzieści dziewięć złotych. Kolejny produkt, który mnie bardzo zaintrygował i zainteresował, jest to firma Herla Naturally Rich. I to jest peeling wybielający do twarzy z efektem jak po mikrodermabrazji. Bardzo fajny opis, yy, luksusowa firma. No fajnie by było yy, z takiego produktu skorzystać. Jedyne, co mnie troszkę yy, tutaj powstrzymuje, to jest yy, mikroplastik w składzie i niestety alkohol. Ten zły alkohol.
Ten denaturyzowany. No i tutaj sodium acrylate copolymer. No ciężko, ciężko. Ale mimo, mimo tego chyba skorzystam, bo jest to, o ile dobrze rozumiem, produkt do zmywania, tak? Peeling nanieś na oczyszczoną i zwilżoną skórę twarzy, wykonaj delikatny masaż kolistymi ruchami dłoni, następnie spłucz obficie letnią wodą. Stosuj dwa razy w tygodniu, wzbogać kurację wybielającą, stosując odpowiedni krem serii Infinity White. Produkt ten kupilibyśmy w cenie siedemdziesięciu dwóch złotych. Następna jest ampułka. Znowu trzy ampułki do twarzy firmy Mediheal. Jest to firma koreańska. Ja za koreańskimi kosmetykami niestety nie przepadam, dlatego że zawsze tam w składzie znajdzie się coś niepożądanego. Czy tutaj jest skład zakryty? Czy jest w innym miejscu? Tutaj mamy skład. Ja sobie tu zapisałam, że jest karbomer i to chyba było wszystko z niepożądanych substancji. Także to mogło być <laughs> gorzej, ale nie jest aż tak źle. Jedynie jeden mikroplastik. Następna jest mgiełka do włosów, unosząca włosy u nasady firmy Anwen. Tutaj niestety w składzie też się znalazł formaldehyd, donor for, formar, formaldehydu. Szczerze powiedziawszy, wolałabym dostać ten żel pod prysznic, który był z firmy Equilibra jako zamienny produkt. No ale ja i tak mam fajną wersję, także yy, nie mam o nic pretensji. Bo właśnie można było otrzymać albo ten preparat, albo tutaj żel pod prysznic z aktywnym węglem. Cena tego mm, to dwadzieścia pięć złotych. Kolejny kosmetyk, tutaj będzie w zupełności naturalny, firmy Orientana. Naturalny kompleksowy biokrem pod oczy, rozświetlający, ultranawilżający. W cenie pięćdziesięciu pięciu złotych. Te kosmetyki tutaj są tak yy, no, dos-, dosyć drogie. Jestem naprawdę w szoku, że jest tu tyle produktów w takich cenach. Naprawdę wartość tego pudełka przechodzi ludzkie <laughs> pojęcie. Jeszcze się z czymś takim, no, nie spotkałam na rynku boksów kosmetycznych. Także no, korzystajcie, póki możecie. Pokazuję Wam tylko skład dla pewności. Gdyby ktoś tu coś wychwycił, to proszę bardzo.
Następny produkt to krem do rąk firmy Melicare. Też już go miałam. Niby bez paraben, parabenów, S L S-u, to nie wiem co to jest. Phthalates, petrolatum. No ale niestety są inne rzeczy. Tak jak w tym kremie do stóp są tu mikroplastiki i silne silikony. Szkoda. Do poprawy Melicare, a krem ten był w cenie dwudziestu czterech złotych. Następne jest serum i ampułka od Sesdermy. Ja już to kiedyś y, otrzymałam w Golden Boxie od Biglossy. I tak, co Wam mogę doradzić? Weźcie sobie y, to, to serum z kwasem glikolowym i z witaminą C, ale błagam Was, nie bierzcie y, tej ampułki, bo sobie naprawdę możecie narobić niezłych problemów. Tutaj jest alkohol denaturyzowany już na drugim miejscu. Potem różne chemiczne substancje, znowu potem jest alkohol, ten zły. Tutaj jest wysyp wszystkich substancji, które ja unikam, jak na przykład parabeny, jak, kurczę, nie łapie mi ostrości, a czytam przez ekran, jak pegi, jak silikony, jak, ym, co my tutaj jeszcze mamy? Trietanolamin. No, naprawdę nie jest tutaj ciekawie w tym składzie. Także polecam tylko serum. Yy, no. I ile byśmy za to zapłacili? dziewiętnaście złotych. Kolejny produkt to maska też tej koreańskiej firmy Mediheal. No i tutaj mamy poliakrylamid w składzie i jeszcze jakiś inny mikroplastik. Za maskę byśmy dali dwadzieścia trzy złote. Maskę pierwsze trzeba nałożyć, a potem po masce nałożyć sobie tą ampułkę. No i ostatnie kosmetyki z tej serii to takie trzy próbki też tej firmy Dermedic, z którą już nie zdążyłam się polubić. To znaczy zdążyłam się nie polubić, o tak. <laughs> No i znowu popatrzcie, co my tutaj yy, mamy. No P E G to jeszcze by yy, uszedł, ale znowu są mikroplastiki, trietanolamin, poliakrylamid, izoparafina, formaldehyd, to jest to D M D M Hydration. No naprawdę jest tragedia. Mamy trzy opakowania po dwa i pół mililitra i za te trzy zapłacilibyśmy jakieś trzynaście złotych w przeliczeniu. No i tutaj mamy próbkę szamponu od um, fajnej firmy Equilibra. Jeszcze sobie um, sprawdzimy skład, żeby nie było. Na bazie aloesu. No, tu jest naprawdę wszystko w porządku. Jeżeli ktoś szuka naturalnego szamponu do włosów, to mogę polecić ten. No i właśnie w przeliczeniu wyszło mi pięćset trzydzieści pięć złotych wartości tego pudełka plus ten perfum z Tousa. Jeżeli on kosztuje sto złotych, no to wartość tego pudełka przekracza sześćset złotych i jestem po prostu w mega szoku. Bardzo fajny prezent na święta. Jestem mega zadowolona z tego, że zauważyłam w jakiejś reklamie na Facebooku to pudełko. Czy tam też potem jedna z Was pisała do mnie, czy widziałam, że wchodzi na rynek nowe pudełko. No i opłacało się. Naprawdę, jeżeli, jeżeli chcecie, no to polecam Wam, żebyście sobie właśnie takie pudełko zakupili. Widzicie, że tych produktów tu jest mnóstwo. Na pewno się Wam to opłaci. I na pewno znajdziecie coś, z czego będziecie się bardzo cieszyć. No i co? To by było wszystko. Dziękuję Wam i jeszcze raz wszystkiego najlepszego na te święta i w nowym roku. Pa, pa!